Kochani maturzyści, gratuluję Wam przede wszystkim ukończenia szkoły. Myślę, że już wszyscy teraz macie prawo być dumni z siebie, macie prawo do świętowania, bo każdy z Was osiągnął swój pierwszy sukces. Ale oprócz tych gratulacji chciałabym Wam również podziękować za to, co zrobiliście dla naszego liceum, za to, że przez te trzy ostatnie lata dawaliście nam, nauczycielom, powód do prawdziwej dumy. I myślę, że zapamiętamy Was wszyscy w szczególny sposób. I to nie, niekoniecznie ze względu na, na tę sytuację, w jakiej obecnie się wszyscy znajdujemy, ale pozostaniecie w naszej pamięci dzięki temu, jakimi byliście uczniami, jak aktywnie angażowaliście się w życie szkoły, umiejętnie łącząc naukę z tymi dodatkowymi podejmowanymi przez Was inicjatywami. I chcę Wam powiedzieć, że pozostaniecie w naszej pamięci już na zawsze, że będziemy zawsze mile Was wspominać, że wnieśliście wiele dobrego w życie szkoły, kształtując pozytywnie wizerunek drugiego liceum i przyczyniając się do tworzenia właśnie tej przyjaznej atmosfery. Za to Wam bardzo, bardzo dziękuję. Wiem, że te ostatnie tygodnie były dla Was szczególnie trudne, że napotykacie i pewnie jeszcze będziecie napotykać na różne trudności i przeszkody, ale zgodnie z sentencją, bo nie może również zabraknąć dzisiaj cytatu, z każdej przeszkody uczyń swoją szansę. Potraktujcie te ostatnie tygodnie, potraktujcie ten trudny dla Was czas jak wyzwanie, które nie przeszkodzi Wam w realizacji Waszych planów i marzeń, które wręcz zmobilizuje Was do działań i pomoże w osiągnięciu celu. Tego Wam życzę w imieniu własnym, w imieniu całego grona pedagogicznego. Życzę Wam spokoju, wytrwałości w tych dalszych przygotowaniach do egzaminu maturalnego, dużo optymizmu, dystansu i przede wszystkim wiary i przekonania, że wszystko zakończy się tak, jak sobie zaplanowaliście, jak sobie wymarzyliście. Trzymam za Was kciuki i mam nadzieję, że spotkamy się już niedługo w świetnej formie na egzaminie maturalnym. Do zobaczenia.
Moi drodzy, mieliśmy spotkać się jutro, miało być uroczyście, a nie wyszło. W związku z tym George i ja życzymy Wam e, cierpliwości w oczekiwaniu na egzamin maturalny i nie tylko z języka angielskiego. Mam nadzieję, że nie, nie zapominacie o tym, że jednak troszeczkę czasami trzeba zajrzeć i się pouczyć. Jestem z Wami, wiecie, jak się ze mną skontaktować, więc gdybyście mieli taką potrzebę, zapraszam. Trzymam kciuki i serduszkuję.
I buziaki.
Serdecznie, moi drodzy. Bardzo mi jest przykro, że nie możemy spotkać się tradycyjnie na wręczeniu świadectw ukończenia szkoły. Mam nadzieję, że spotkamy się w lepszych czasach. Przygotujcie się dobrze do matury i pamiętajcie, że zawsze praca równa się zmianie energii. Trzymajcie się, powodzenia.
Witam Was, moi drodzy, z klasy sto trzy, z naszej sali. Z tej sali, w której spędziliśmy trzy lata, długie godziny czasami y, trzeba było tutaj y, przesiedzieć, prze, przedyskutować, przeanalizować. Y, nieprzypadkowo z tego miejsca dzisiaj do Was mówię. Y, zazwyczaj stoję przy biurku na środku klasy, a postanowiłam stanąć przy tablicy korkowej, na której umieściliśmy kilkadziesiąt, chyba tak, kilkadziesiąt zdjęć, które z różnych imprez, z różnych wycieczek, z różnych sytuacji prywatnych i tutaj szkolnych pozostały. I właśnie z takiej ogólnej perspektywy chciałabym, żebyśmy na to wszystko dzisiaj spojrzeli. Tak z lotu ptaka, tak z pewnym, może już nawet jakimś dystansem na te trzy lata, które spędziliśmy tutaj ze sobą w, ze sobą w szkole. Kiedy się zastanawiałam, e, jakie słowo przewodnie e, tutaj e, Wam zaproponować, to przyszedł mi na myśl e, tekst Wisławy Szymborskiej, Nic dwa razy. E, Chciałabym, żebyście spojrzeli do tego tekstu w zaciszu domowym, żebyście go sobie przeczytali albo na nowo odczytali, bo dla wielu z Was prawdopodobnie jest to tekst znany. Tekst, który rozpoczyna się od słów nic dwa razy się nie zdarza i nie zdarzy. Dlaczego wybrałam te słowa na, na ten ostatni dzień, można tak powiedzieć, naszego szkolnego bytowania? Bo są to słowa bardzo prawdziwe. Tak sobie pomyślałam, że dzisiaj pakujecie do tej walizki trzyletnich doświadczeń wszystko. To, co za nami, już się nie powtórzy. Tego nie można zmienić, tego nie można wymazać, tego nie można ulepszyć, ale można z tym zrobić coś innego. Można to spakować i zapamiętać, wyciągnąć wnioski, nauczyć się czegoś i myślę, że Te właśnie trzy lata były naszym takim wspólnym pakowaniem tego bagażu, z którym będziecie powoli wyruszać dalej. I tak sobie pomyślałam, że taki otwiera mi się taki obraz, że wyprowadzam Was na taki rozstaj dróg, na takie rozdroże. I w tym momencie ja zostaję, ja zostaję tutaj w sali sto trzy, natomiast wy, każdy z tym swoim bagażem, z tą swoją walizką wyrusza w różne miejsca, te bardziej odległe i te może niezbyt, niezbyt dalekie, ale wyrusza mądrzejszy, wyrusza, wyrusza bardziej doświadczony, dojrzalszy. Każdego z Was będę pamiętała z tej takiej mapy naszej sali. Każdy miał tutaj to swoje miejsce i nie jest to miejsce w znaczeniu tylko fizycznym. Każdy z Was zostanie w mojej pamięci, w moim sercu i każdy ten ślad na pewno pozostawił. Chcę Wam jeszcze powiedzieć, moi drodzy, że żebyście się nie martwili, żebyście się nie niepokoili no, sytuacją, w której przyszło nam kończyć rok szkolny, bo każdy z Was prawdopodobnie inaczej wyobrażał sobie to zakończenie roku. Ja zresztą też, ale nie martwcie się, wszystko jest po coś. I myślę, że uzbrojeni w wiedzę, w odpowiednie emocje, w odpowiednie umiejętności i doświadczenia, obojętnie w którym momencie, ale wyruszycie w tę podróż, a wcześniej napiszecie, w którymś momencie napiszecie matury i będzie to też taka okoliczność, żebyśmy się fizycznie mogli tutaj ze sobą, ze sobą spotkać. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Każdemu z Was życzę ogromnych życiowych sukcesów. Bądźcie mądrymi, ale też dobrymi ludźmi. I tak uzbrojeni wyruszajcie. Pozdrawiam serdecznie.
Moi drodzy, uczestniczymy na pewno w najbardziej spektakularnym zawirowaniu związanym z maturami i zakończeniem szkoły. Mam nadzieję, że po latach będziemy to wspominać jako niesamowitą historię, ale stojąc tu i teraz, łza kręci mi się wokół. Chcę Wam powiedzieć w kilku słowach, jak ważni dla mnie jesteście. Parafrazując przysłowie, jesteście do nauki i do wszystkiego innego. A do czego?
Po pierwsze, do rozmów poważnych i wesołych, do organizowania akcji szkolnych, do promocji szkoły, do inicjowania działań proekologicznych, do występów wokalnych i akrobatycznych, do organizowania dni otwartych, wigilii klasowych, Dnia Kobiet, Dnia Chłopaka, gier terenowych, akcji charytatywnych, ale też do przesadzania kwiatów, sprzątania i porządkowania. Bez Was modernizacja tej pracowni nie byłaby możliwa. Do zajmowania się akwarium, do wspólnych wędrówek po szlakach. Dziękuję Wam za to wszystko. Wreszcie dziękuję Wam za zaufanie, gesty sympatii i dodawanie mi wiary w to, że moja praca ma sens. Jest takie, e, taka formuła przy przekazaniu sztandarów przez uczniów klas trzecich klasom młodszym, że odchodząc w przeszłość naszej szkoły, co zawsze wyciska mi łzy z oczu, e, ja bym chciała powiedzieć, że odchodząc w przeszłość naszej szkoły, wcale tą przeszłością być nie musicie. Możecie być jej teraźniejszością, bo drzwi tej szkoły i moje serce zawsze będą dla Was otwarte.
Witam moją klasę bardzo serdecznie. Ciężko mi jest opisać wszystkie uczucia, które teraz mną targają, więc napisałam wam, co czuję na tablicy. Specjalnie poprosiłam e, panią profesor, która tutaj nas wspomaga i nagrywa filmik, żeby e, można było uchwycić wszystkie krzesła. Zobaczcie jeszcze raz, jak to wygląda. E, to jest nasza sala. Was nie ma. I zobaczcie, że tak naprawdę bez was to wszystko nie ma sensu. Mhm. Mam nadzieję, <clears throat> że spotkamy się niedługo i będziemy mogli się pożegnać. Słuchajcie, wszystkie te wspomnienia, które w sali naszej zgromadziliśmy, zostaną tutaj ze mną na zawsze. Wszystkie nasze sprawdziany, godziny wychowawcze, wigilie, przygotowania do szalonych dni otwartych, wszystkie nasze śmiechy, wszystkie nasze poważne rozmowy. Zapewniam Was, <clears throat> że zawsze ze mną zostaną. Pamiętajcie, że nie rozpakowaliśmy jeszcze naszej paczuszki tajne przez poufne z planami, chyba że to zrobiliśmy, ja tego nie pamiętam, ale chyba to jeszcze przed nami.
Pamiętajcie, że um, nieważne kiedy, ale na pewno się zobaczymy. No i wasze zadanie na najbliższy czas: zachować pogodę ducha, czekać na to, co przed nami i pamiętajcie, że macie być zawsze w porządku i macie być zawsze dobrymi, zwykłymi, kochanymi ludźmi, tak jak byliście dotychczas. Pozdrawiam.
To nie tak miało być. Mieliśmy jeszcze zrobić tyle zadań, zrobić tyle dowodów, a tymczasem zostaje mi jeszcze ostatnie zadanie, które wam zadam. Udowodnij, że jestem dobrym, mądrym, pięknym człowiekiem. Czas wykonania zadania najbliższych osiemdziesiąt lat. Do zobaczenia.